Na Oceanie Indyjskim u wybrzeży Somalii statek należący do koncernu naftowego jest pełen pracowników, którzy zajmują się konserwacją podwodnych rurociągów naftowych i gazowych, nurkując na ekstremalne głębokości. Pewnego ranka na statku zaczyna wyć alarm, więc Engel bierze mały naszyjnik, który trzyma jako pamiątkę po zmarłej żonie, i idzie sprawdzić, co się dzieje. Kiedy dociera do pokoju łączności, zastaje szefa Carsena kłócącego się przez telefon z przełożonymi, a Mitch wyjaśnia, że statek obraca się, ponieważ znaleźli odczyt niskiego ciśnienia na rurociągu i kolektorze. Carson chce wysłać zespół pod wodę i ignoruje protesty Engela, że nadchodzi burza. Ponieważ większość zespołów nurkowych wróciła już do domu, będą musieli zebrać każdego, kogo uda im się znaleźć, w tym bardzo młodego pracownika. Engel ponownie protestuje, wskazując, że chłopiec nie zszedł poniżej trzydziestu metrów, ale Carson stosuje się do jego poleceń i powierza dowodzenie Mitchowi. Potem Engel idzie przekazać młodemu Jonesowi nowinę, a chłopiec jest naprawdę podekscytowany, że w końcu zejść pod wodę. Mitch szuka Hursta i jest zaniepokojony odkryciem, ile wypił. Hurst zwraca uwagę, że jego zmiana dobiegła końca, ale zgadza się odejść, gdy Mitch oferuje podwójną zapłatę. Następnie zespół przygotowuje się, a Jones dzwoni do swojej ciężarnej żony, aby powiedzieć jej, że spóźni się o jeden dzień, ale niestety Mitch nie zastaje nikogo w domu. Chwilę później zespół w końcu wchodzi do dzwonu nurkowego i zaczyna schodzić do oceanu. Engel zauważa, że Jones przyniósł słoik żelu do włosów i każe mu go otworzyć, co kończy się rozłaniem na ubrania Jonesa z powodu zmiany ciśnienia. Im głębiej schodzą, tym bardziej Hurst zaczyna odczuwać odstawienie alkoholu i trzęsą mu się ręce podczas zapinania pasów bezpieczeństwa. Kiedy zespół w końcu dociera na dół, Jones zostaje na dzwonku, podczas gdy pozostała trójka idzie naprawić rurę. Trzej mężczyźni ciężko pracują nad naprawą, ale zajmie to trochę czasu. Jones stara się zapewnić sobie rozrywkę, obserwując przepływające obok piękne stworzenie i wpatrując się w zdjęcie swojej żony. Nagle dzwon zaczyna trząść się jak szalony, a Jones spieszy się, by nawiązać kontakt ze statkiem. Najwyraźniej burza w końcu nadeszła, ale zanim Jones może zapytać o więcej szczegółów, komunikator statku zostaje wyłączony. Kiedy Jones opowiada innym, co się stało, Hurst odmawia dokończenia pracy i płynie z powrotem do dzwonka, pozostawiając Engela i Mitcha, by dokończyli naprawy. W tym momencie dzwonek znów zaczyna się trząść, a Hurst namawia swoich przyjaciół, by się pospieszyli. Na szczęście kończą naprawy w samą porę i wracają pod dzwon, gdzie w końcu ponownie nawiązują kontakt ze statkiem. Carson mówi, że zostali trafieni, ale Mitch wciąż prosi go, by przyniósł dzwonek z powrotem na powierzchnię. Dzwon powoli zaczyna się wznosić, ale im wyżej, tym bardziej się trzęsie i wkrótce znów tracą kontakt ze statkiem. Nagle dzwon zaczyna opadać z dużą prędkością i zespół musi przygotować się na uderzenie. Gdy tylko dzwon uderza w dno oceanu, włącza się alarm, a Jones krzyczy, ponieważ został ranny. Mitch i Hurst natychmiast go przytrzymują, podczas gdy Engel wkłada nóż do ust Jonesa, okazuje się, że miał ucisk w jamie zęba pod wypełnieniem, ale szturchnięcie nożem szybko załatwia sprawę.
Podczas gdy Jones potrzebuje chwili na dojście do siebie i system się stabilizuje, Mitch bezskutecznie próbuje ponownie skontaktować się ze statkiem. Engel postanawia wyjść na zewnątrz, aby sprawdzić uszkodzenia, odkrywając, że uszkodzenia to tylko kilka zadrapań i że latarnia nadal działa. Hurst sprawdza ekwipunek i znajduje koce i pierwszą pomoc, ale nie ma kombinezonów ratunkowych. Mitch zwraca uwagę, że ogrzewanie rezerwowe działa, więc mam nadzieję, że to wystarczy. Następnie Engel kontynuuje pływanie, aby sprawdzić kable łączące dzwon ze statkiem. Podąża tropem, aż natrafia na niepokojący widok, statek został zniszczony przez sztorm, a on patrzy na tonące części. Co gorsza, Engel odnajduje ciała wszystkich członków załogi, w tym Carsena. Engel wraca do dzwonu i upuszcza fragment statku, aby udowodnić, że został zatopiony. Na początku Mitch nie chce w to uwierzyć i prosi Jonesa, aby ponownie spróbował nawiązać łączność, ale Engel wspomina o ciałach i krzyczy na niego, by pokazał mu prawdę, utknęli tutaj z ograniczonym dostępem do tlenu, więc nie zostało im wiele czasu. Po chwili milczenia, by wiadomość doszła do skutku, zaczyna się kłótnia, która pogarsza się, gdy Engel wyjaśnia, że firma jest zamknięta i nikt nie przyjdzie. Hurst i Engel łapią się, gotowi do dodania ciosów do walki, ale Mitch szybko ich rozdziela i prosi wszystkich o uspokojenie się w celu oszczędzania tlenu. Potem Mitch przypomina sobie, że mają różne lokalizacje rury, od kiedy zeszli na dół, żeby ją naprawić, więc zapisuje to i przekazuje Jonesowi, by co piętnaście minut przesyłał przez komunikatory, mając nadzieję, że każdy przepływający statek odbierze wiadomość. Engel uważa, że powinni odłączyć ciężarek, aby dzwon znów unosił się w powietrzu, aby można było ich zobaczyć, ale Mitch mu nie pozwala, wskazując, że ciśnienie jest wyrównane wewnątrz i na zewnątrz, więc jeśli się podniosą, może ich zabić. W tym momencie jeden z butli z tlenem się poluzował, a z dzwonka zaczyna uchodzić powietrze, więc alarm włącza się ponownie. Ekipa spieszy się po maski, zwłaszcza dla Jonesa, który nie jest do tego przyzwyczajony i już ma zawroty głowy. Engel również schodzi ze względu na swój wiek i bierze drugą maskę, podczas gdy Mitch stabilizuje dzwonek i zauważa, że stracili dwie godziny gazu do oddychania. Wywiązuje się kolejna kłótnia, gdy Hurst chce szukać wraku statku w poszukiwaniu nowego czołgu, a Engel nalega, aby dzwon unosił się w powietrzu, ale Mitch twierdzi, że jest to zbyt ryzykowne i powinni po prostu poczekać. Jones kontynuuje próby komunikacji i nagle otrzymuje odpowiedź od chińskiego statku rybackiego. Niestety, ponieważ w dzwonku nie ma obywateli Chin, odmawiają oni pomocy i rozłączają się. Potem Hurst i Mitch przebierają się w kombinezony, aby dokładnie sprawdzić uszkodzenia dzwonka, zanim stracą kolejną butlę z tlenem. Engel patrzy, jak odjeżdżają, i zaczyna myśleć o dniu, w którym był na wycieczce ze swoją nieżyjącą już żoną, a Jones domyśla się, że Engel nie ma nadziei na uratowanie. W międzyczasie Hurst i Mitch upewniają się, że cylindry i zawory są dobrze wyregulowane, ale odkrywają też, że na szczycie dzwonu znajduje się blokada dźwigu. Podczas gdy oni pracują nad dodatkowym zabezpieczeniem zaworów, blok dźwigu spada i rozbija się o Mitcha, przewracając go. Hurst wpada w panikę i rusza mu z pomocą, ale okazuje się, że pępowina Mitcha się zacięła. Próbuje go odczepić, ale jego trzęsące się ręce nie dają rady, więc Engel wskakuje do wody bez skafandra. Doświadczenie Engela pozwala mu szybko odczepić Mitcha od pępowiny i razem z Hurstem wciągają go z powrotem do dzwonu.
Gdy tylko wejdą do środka, zdejmują hełm Mitcha, a on natychmiast się budzi, biorąc głęboki oddech. Następnie zaczyna besztać Hursta, mówiąc, że jego dni nurkowania dobiegły końca, ponieważ jego ręce są bezużyteczne teraz, gdy jest uzależniony. Hurst przeprasza, ale zwraca też uwagę, że mechanizm się zepsuł i że pije tylko z powodu izolacji spowodowanej osiemnastoma latami bycia nurkiem. Mija kilka godzin, a dzwon traci połowę powietrza. Engel upiera się, że powinni coś zrobić, ale Mitch jest uparty i wciąż każe im czekać. Chwilę później Engel i Jones śpią, podczas gdy Mitch oddaje się modlitwie. On też ma zamiar zasnąć, gdy słyszy zakłócenia radiowe, ale kiedy biegnie sprawdzić, ze smutkiem odkrywa, że to fałszywy alarm. Potem idzie sprawdzić, co z Hurstem, ale okazuje się, że go nie ma. Mitch budzi innych i przez radio dzwoni do Hursta, który ogłasza, że zamierza wszystko naprawić. Okazuje się, że Hurst założył skafander i podąża wzdłuż pępowiny statku, próbując znaleźć dodatkowe butle z tlenem. Mitch każe mu wrócić, ale Hurst go ignoruje i wciąż opowiada o swoich dawnych doświadczeniach z nurkowaniem. Jednak im dalej się posuwa, tym bardziej popada w hipotermię i wkrótce popada w stan urojeń, przez co włóczy się po rodzinie. Wkrótce Hurst zaczyna narzekać na to, jak mu gorąco i upada na ziemię, wlokąc się po piasku, walcząc o oddech. W dzwonku Engel wskazuje, że powinni odciąć gaz, ponieważ Hurst i tak umrze. Engel uważa, że powinni oszczędzać tlen, a Hurst powinien umrzeć szybko, zamiast boleśnie powoli. Mitch jest zaniepokojony tym pomysłem, ponieważ uważa, że nie mają uprawnień do decydowania o tym, kto ma umrzeć, a to wywołuje kolejny spór. Podczas gdy Engel i Mitch walczą, Jones dokonuje wyboru i naciska przycisk, aby odciąć gaz, i wkrótce przestają słyszeć oddech Hursta, co potwierdza, że nie żyje. Nie wiedzą jednak, że był o dwa kroki od odnalezienia butli z tlenem na statku. Aby pożegnać się z Hurstem, Mitch odmawia modlitwę i wrzuca drugi pępowinowy koniec Hursta do wody. Chwilę później Jones decyduje, że skoro nie nurkował w pracy, teraz pójdzie popływać. Wskakuje do wody i ze zdziwieniem znajduje tam swoją żonę, która wygląda pięknie bez ubrania. Oboje ponownie się spotykają i zaczynają się całować, ale kiedy robi się gorąco, z ich ust zaczyna płynąć krew. Jones wpada w panikę i ponownie próbuje płynąć, ale jego żona mocno trzyma go w swoich objęciach, a krew nadal wypływa. Nagle Jones otwiera oczy i zdaje sobie sprawę, że to wszystko było koszmarem. Kiedy Mitch go sprawdza, Jones zaczyna akceptować, że nie da sobie rady i że jego żona będzie musiała sama urodzić dziecko. Zastanawia się, jak wygląda ojcostwo, a Mitch opowiada mu historię o tym, jak wspaniale było po raz pierwszy przytulić swoje dziecko. W tym momencie grzejnik zaczyna się psuć, co zwiększa ryzyko zamarznięcia na śmierć. Na szczęście Jones wie, jak improwizować i używa pochodni na zbiorniku, który napełniają wodą, by zrobić domowy kocioł parowy. Teraz zostało im nieco ponad godzinę powietrza, więc Mitch postanawia napisać list do swojej rodziny, w którym przeprasza, że nie opuścił pracy, kiedy go o to prosili.
Następnie przechowuje je w zapieczętowanej plastikowej torbie, aby później można było je znaleźć razem z jego ciałem. Widząc to, Engel znów wraca wspomnieniami, ale moment zostaje przerwany, gdy komunikaty nagle ożywają, to fregata marynarki wojennej, która przybyła po tym, jak chiński statek rybacki przekazał im wiadomość dzwonową, a oni potwierdzają, że firma nigdy się z nikim nie kontaktowała. Nowy statek zacznie ich szukać, ale znalezienie ich może zająć godziny, ponieważ nie mają dokładnych współrzędnych. Ponieważ wygląda na to, że i tak umrą, Engel podsuwa pomysł, komory z płyt kartonowo-gipsowych na rurociągach zawierają zapasowe butle, więc jeśli zmieszają gaz z pozostałym helem, mogą zyskać wystarczająco dużo czasu. Mitch waha się, ponieważ dryfowali przez wiele mil i nie ma sposobu, aby dowiedzieć się, gdzie to jest, ale Engel zwraca uwagę, że i tak nie mają wielkiego wyboru. Mitch aprobuje plan, a Engel przygotowuje się do rozpoczęcia poszukiwań. Gdy znajdzie rurę i poda Jonesowi numer przez komunikator, Jones patrzy na mapę i prowadzi go do najbliższej możliwej komory spawalniczej. Idąc dalej, Engel maksymalnie wykorzystuje gaz skafandra i zaczyna mu brakować ciepła. Mitch próbuje powiedzieć mu, żeby wrócił, ale Engel odmawia, ponieważ i tak i tak umrą. Jones nadal udziela mu wskazówek przez komunikatory, a Engel znajduje wiele ciał, ale w końcu znajduje też komorę spawalniczą. Kiedy już ma po nią sięgnąć, odkrywa, że znajduje się na końcu pępowiny i nie może już iść dalej. Nie widząc innego wyjścia, Engel postanawia odłączyć się, by dotrzeć do czołgów, ignorując ostrzeżenia Mitcha i tracąc łączność. W dzwonku prawie nie ma już powietrza, więc Mitch postanawia założyć drugi garnitur i ruszyć za Engelem. Znajduje oderwaną pępowinę i obawia się najgorszego, ale po przejściu jeszcze trochę znajduje Engela nieprzytomnego na ziemi z czołgiem obok niego. Popychając własną pępowinę do granic możliwości, Mitchowi udaje się złapać zarówno Engela, jak i czołg i zaprowadzić ich z powrotem do dzwonka. Jones pomaga im wstać i natychmiast zdejmuje Engelowi hełm, ale nagle włącza się alarm, ponieważ tlen ma się skończyć. Mitch wysyła Jonesa, aby podłączył nowy zbiornik, podczas gdy ten zaczyna resuscytację Engela, ale nie ma odpowiedzi. Zakładając, że jest za późno, Mitch wycofuje się i zaczyna opłakiwać Jonesa, który prawie zaczyna płakać, zanim zauważa lekki ruch Engela. Gdy nowy zbiornik zaczyna wysyłać tlen do dzwonu, w umyśle Engela pojawiają się retrospekcje, a jego przyjaciele podnoszą go, aby zaoferować mu maskę i wreszcie przywrócić go do przytomności. Teraz zostały im dwie godziny powietrza. Kiedy fregata marynarki ponownie się z nimi kontaktuje, informują ich, że za półtorej godziny znajdą się w obszarze ich współrzędnych, ale nadal muszą zlokalizować dokładną pozycję, ponieważ nie mają map, ponieważ firma naftowa zamknęli wszelką komunikację. Mitch wskazuje, że powinni znaleźć sygnał z latarni, ale statek wyjaśnia, że sonar go nie odbiera, prawdopodobnie dlatego, że wrak statku jest rozrzu po całym miejscu. Fregata marynarki wojennej obiecuje przyspieszyć poszukiwania, zanim się rozłączą, a Jones mówi, że powinni sprawić, by latarnia unosiła się w powietrzu, aby pojawiła się na sonarze. Jest to ryzykowne, ale jeśli nie spróbują, latarnia wpadnie w prądy głębokiej wody.
Mitch zgłasza się na ochotnika i przygotowując się, przekazuje swój list Engelowi, aby mógł go przekazać swojej rodzinie na wypadek, gdyby coś mu się stało. Dzieli się też rozmową z rodziną na temat odejścia z pracy, a Engel w zamian wyjaśnia, że stracił żonę w wypadku samochodowym. Engel nadal czuje się winny z tego powodu, ponieważ uważa, że nie pociągnął wystarczająco mocno, aby wyciągnąć ją z wraku. Następnie Mitch chwyta latarnię i zaczyna płynąć w górę, płynąc tak daleko, jak pozwala mu pępowina. Następnie musi użyć przełącznika, który zrobił Jones, aby wysłać latarnię w górę, ale latarnia wciąż się wymyka, więc Mitch musi zdjąć rękawiczki. W tym momencie pojawia się stado meduz, które wykorzystują jego gołe ręce, by raz po raz go urządlić, przez co traci latarnię morską. Mitch krzyczy z bólu, ale wciąż walczy z małymi bestiami i udaje mu się odzyskać latarnię. Potem w końcu naciska przycisk i pozwala mu unosić się w górę, podczas gdy meduza otacza go i zakłuwa na śmierć. W dzwonku Jones płacze, gdy przestają słyszeć Mitcha w komunikatorze. Engel jest wściekły z powodu kolejnej straty i mówi Jonesowi, żeby odciął gaz, ale Jones przeżywa załamanie, bo myśli, że już nigdy nie zobaczy żony. Engel musi sam odciąć gaz, potem chwyta Jonesa, żeby nim potrząsnąć i uspokoić, ale kiedy rzuca go na podłogę, Engel zdaje sobie sprawę, że on też traci kontrolę i puszcza chłopca. W pobliżu ciało Mitcha opada na dno oceanu. Później Jones wyciąga nóż i wyjaśnia, że śmierć przez uduszenie jest zbyt powolna. Jeśli ratownicy nie przyjdą na czas, Engel powinien go zabić, aby szybko zakończyć sprawę, ponieważ Jones uważa, że nie może tego zrobić sam. Zanim Engel zdąży odpowiedzieć, nadchodzi kolejna wiadomość z fregaty marynarki wojennej. Znaleźli latarnię, ale dotarcie tam nurkom zajmie godzinę. Nie widząc innego wyjścia, Engel mówi im, że zanim się rozłączy, sprawi, że dzwonek unosi się w powietrzu. Duet odłącza dzwonek, który dość szybko zaczyna się podnosić. Jednak nagle ustaje, gdy pępowina utknęła we wraku statku. Engel wskazuje, że będą musieli płynąć w górę, ale będzie to trudne, ponieważ muszą wznieść się na wysokość stu siedemdziesięciu stóp, a Jones nigdy nie przekroczył trzydziestu. Został też tylko jeden garnitur. Jones chwyta nóż, gotowy zakończyć sprawę, ale Engel ogłasza, że Jones będzie tym, który wejdzie ze skafandrem, podczas gdy on zostanie, by przyspieszyć dekompresję, wskazując, że lepiej, żeby jeden z nich przeżył niż żaden. Engel przekazuje Jonesowi list Mitcha i udziela mu instrukcji, jak przetrwać nurkowanie, ale Jones nie może uwierzyć w to, co się dzieje i żąda informacji, dlaczego Engel jest skłonny zrobić coś takiego, skoro jest lepszym pływakiem. Engel wyznaje, że w dniu wypadku w drugim samochodzie było dziecko i jemu też nie udało się uratować. Teraz nie pozwala umrzeć kolejnej młodej osobie. Akceptując to, Jones zakłada skafander i zaczyna płynąć w górę, podczas gdy Engel wydaje mu instrukcje przez komunikatory. Dzwonek zaczyna napełniać się wodą, ale Engel to ignoruje, mówiąc Jonesowi, żeby spodziewał się trochę bólu z powodu zmiany ciśnienia.
Jones zaczyna krzyczeć z powodu bólu w kończynach, mówiąc, że się boi, ale Jones zachęca go do przezwyciężenia tego. Kiedy Jones dociera do końca pępowiny, bierze głęboki wdech i odłącza się, by przepłynąć ostatnie dwadzieścia stóp bez skafandra. To powoduje chorobę dekompresyjną i Jones zaczyna krwawić z ust, ale nie poddaje się i płynie dalej z pozostałymi siłami, aż w końcu uderza w powierzchnię. Po kilku sekundach unoszenia się na wodzie łódź wysłana przez marynarkę w końcu go znajduje i ratuje. Główny statek mówi Engelowi przez komunikator, że z Jonesem wszystko w porządku. Powietrze w dzwonie w końcu się kończy, a ponieważ woda prawie go wypełnia, Engel wyjmuje naszyjnik swojej żony i postanawia spróbować po raz ostatni. Wypływa z dzwonka i zaczyna się wynurzać, jednak bez skafandra nie może zajść daleko i tonie. Jakiś czas później Jones ponownie spotyka się z żoną, ale trudno mu zapomnieć o traumie związanej z tym, przez co przeszedł.